Dzień dobry, bardzo serdecznie Państwa witam. dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku właśnie dobiegła końca siedemnasta sesja Rady Miejskiej w Busku-Zdroju, w ramach której walczyłem o wotum zaufania i o udzielenie absolutorium z wykonania budżetu za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Udało się, Szanowni Państwo, z silnym poparciem radnych. Pięciu co prawda zagłosowało przeciw, ale szesnastu radnych zapewniło mi zdecydowaną, stabilną większość, żeby cieszyć się z tego absolutorium, jak również z udzielonego wotum zaufania. Mam nadzieję, że dotychczasowa praca znalazła uznanie w tych głosach, które dzisiaj wpłynęły na korzystne rozwiązanie tych uchwał i deklaruję oczywiście ze swojej strony, że dołożę wszelkich starań i będę zaangażowany na ile to możliwe w pracę na rzecz całego naszego buskiego społeczeństwa. Co do głosów krytycznych, które pojawiły się w trakcie dzisiejszej sesji, Szanowni Państwo, jak obejmowałem tę funkcję rok temu, wydawało mi się, że polityka w takich małych gminach jak Busko-Zdrój nie istnieje. Ale rzeczywistość okazała się nieco odmienna, tak też było w dniu dzisiejszym. W toku dyskusji, która została wywołana, pojawiły się mimo wszystko emocje, bo tu muszę wytłumaczyć, że moja, mój związek z ziemią buską datowany jest co najmniej na szesnaście lat wstecz, a szesnaście lat wcześniej cztery kadencje pełniłem funkcję radnego. Byłem bardzo mocno zaangażowany w działalność społeczną Stowarzyszenia Porozumienie Samorządowe Busko-Zdrój. Byłem zaangażowany bardzo mocno w działalność na rzecz naszego społeczeństwa i dzisiaj z tej perspektywy pojawiające się niepotwierdzone zarzuty wywołały także u mnie odrobinkę podniesioną temperaturę, temperaturę i poczułem się w obowiązku, żeby wyartykułować moje stanowisko względem tych zarzutów nieuzasadnionych moim zdaniem. Mam nadzieję, że ostatecznie wybrnęliśmy z tej sytuacji pokojowo. Udało się tę sesję doprowadzić do końca bezkrwawo i, i mam nadzieję także, że wszyscy wyciągamy wnioski z takich debat jak dzisiejsza, w ramach której powinniśmy zapewnić odpowiednie standardy i odpowiedni poziom publicznej debaty. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia.